Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, dzisiaj przyszła pora na obiad, bo e, no czasami trzeba coś ugotować także w domu dla domowników, a nie tylko gotować z Wami. E, słuchajcie, miesiąc jest naprawdę bardzo intensywny. E, no i kończy się październik, zaraz się zaczyna listopad, ale słuchajcie, dalej mamy promocję. Z, zamień starego na nowego. E, druga promocja, raty zero procent. I co tam jeszcze było? A trzecia to tylko do końca października e, możecie kupić Thermomix e, z sensorem i z żeliwną e, taką foremką za sześćdziesiąt dziewięć złotych. Znaczy dodatki, Thermomix w swojej cenie plus dodatki sześćdziesiąt dziewięć złotych. E, I to wtedy jest albo za gotówkę, albo na raty takie zwykłe. Także jak coś, to dzwońcie, piszcie. A tymczasem zabieramy się za obiad. Słuchajcie, ja tu sobie przełączyłam z czterech porcji na sześć, dlatego będę podawała Wam na sześć porcji. Jeśli wrócicie, to wszystko wróci do normy. Ja robię dziś tak. Polędwiczka wieprzowa w sosie porowym z ryżem basmati. Brzmi nieźle, jak smakuje, zaraz się okaże. Słuchajcie, ja już tu przeskoczyłam do drugiego kroku, ale zaraz włożymy, wrócimy. E, pierwszy krok to jest na pokrywę naczynia miksującego postawić po prostu koszyczek. Mój koszyczek znajduje się w środku, także stawiam go szybko na naczynie. Odważyć do koszyczka ryż, to jest trzysta gramów ryżu basmati. I ten ryż musimy e, tak naprawdę przepłukać i będziemy go robić. Słuchajcie, trzysta, dobra, jest trzy woreczki, odłożę sobie tu na bok. Wyciągamy z tych woreczków. Tak, ja wiem, one są w plastiku, ale ja właśnie pozbywam plastiku i tak będę go gotować w plastiku, bo też miałam taki komentarz, że ryż gotowany w plastiku. No ale tak jest, no. W plastiku, w metalu, no gdzieś trzeba to ugotować. Dobra, pięknie. Odważyło nam się trzysta gramów ryżu, e, lecimy dalej. I teraz musimy właśnie ryż opłukać pod bieżącą wodą, odstawić do naczynia. Dobra, zaraz Wam powiem, co dalej. No i kochani, jak już ten ryż mamy opłukany, lecimy dalej. Do naczynia wlewamy tysiąc gramów wody. Będziemy ten ryż gotować po prostu. No, może być troszeczkę więcej. Do tego jedną łyżeczkę soli. O, proszę bardzo. Już tu sobie zaraz będę sprzątać dalej. No i wkładamy nasz koszyczek z opłukanym ryżem. I już pomalutku robi się nam porządek.
I tu gotujemy siedem minut. Gotowanie na parze, obroty cztery. Proszę bardzo. E, dobra, zaraz Wam powiem co dalej, bo już szykuję kolejne składniki i już będziemy wstawiać. Będzie się gotował pyszny obiadek. No i dalej robimy przepis. Ten ryż nam się podgotował. Teraz tak. Na pokrywę naczynia miksującego stawiamy waromę. Na waromę rzucamy nasze e, polędwiczki. sześćset gramów polędwiczek wieprzowych pokrojonych na pięciomilimetrowe plastry. A to u mnie są pięciocentymetrowe, czyli muszę je troszeczkę chyba zmodyfikować sobie, bo to takie cieniutkie mają być. U mnie raczej pięciomilimetrowe to one nie są. Dobra, zobaczymy, no bo tak wolałabym, żeby każdy jednak po takim kawałku takim większym miał. I to musimy opruszyć sobie pieprzem. Dobra, tutaj mi się odważyło, nawet sześćset trzydzieści sześć. Opruszyć pieprzem. E, upewnić się, że są dziurki, czyli że, że spokojnie będzie para tu sobie przepływała. Dobra, opruszyć e, trzema szczyptami pieprzu, to mamy. Teraz dajemy wkład w aroma. Dalej. Słuchajcie, zobaczcie, jak to szybko wszystko idzie. E, jest dwadzieścia pięć kroków, my już jesteśmy na dwunastym. trzysta gramów pora. I to teraz por pokrojony. O, ja mam tu za mało, więc zaraz muszę jeszcze dokroić. Mam sto siedemdziesiąt, ma być trzysta. Więc muszę pokroić już jeszcze zaraz. E, to mają być słupki pół centymetra na pięć centymetrów. Także dołożę sobie te słupki, ale już Wam powiem. Nakładamy pokrywę e, na, na tą naszą waromę i gotujemy jedenaście minut e, na parze, obroty cztery. Także ten ryż jeszcze będzie się gotował. Ja szybciutko jeszcze dokroję e, swoje pory i będę gotować. Jak już się to ugotuje, powiem Wam za chwilę, co dalej. I dobra, kochani, podobno to już się tu y, nam zrobiło. Lecimy dalej. Zdjąć przystawkę waromę i odstawić. Nie wiem, muszę zobaczyć w ogóle te swoje polędwiczki, bo one, mówię, ja pokroiłam ja na mega grubo, także może być tu różnie. Zaraz zobaczymy. Jakiś nóż. No, mięciutkie, powiem Wam, że są mega mięciutkie, pomimo tego, że nie miały pięć milimetrów, tylko miały około pięć centymetrów, także jest dobrze. Dobra, na razie to zostawiamy. Dalej musimy wyjąć koszyczek. Ło, ryż też pięknie urósł mi tu. Jest. E, Jezu, nie mogę się przyzwyczaić do tej, wiecie, do tej e, kopystki. Cały czas cisnę tak, jak było w tej szóstce. Dobra, dalej. Opróżniamy naczynie miksujące. Ja bym z tego w ogóle zrobiła sos jeszcze, ale dobra. Ale jest jak jest. Dalej.
I teraz wrzucamy tak, trzy ząbki czosnku i piętnaście gramów oleju rzepakowego. Tak, piętnaście gramów. Muszę tu sobie zerknąć. Dobra. Dalej. I to będziemy rozdrabniać trzy sekundy, obroty osiem. Także zamykamy, rozdrabniamy i już do Was wracam. Dobra, jak już nam się to rozdrobniło, to teraz zgarniamy kopystką ten nasz czosnek, bo będziemy go teraz sobie dusić. Dusimy go przez dwie minuty, sto dwadzieścia stopni, obroty jeden. To już możemy sobie poprzekładać, znaczy właściwie ryż, bo to w-, za chwilę z powrotem wywędruje do naszego naczynia. Także ryż przekładamy do miski, nie bójcie się, on nie wystygnie jakoś bardzo. Także ja tu przekładam, już pomału szykuję talerze, jesteśmy na dwudziestym pierwszym kroku, a kroków jest dwadzieścia pięć, także już mega szybko będziemy zaraz degustować. No i teraz czosnek już mamy podduszony, wrzucamy do naszego naczynia, e, por, podduszony też na parze, oła, i te polędwiczki, także muszę tutaj to wszystko przerzucić do tego czosnku, słuchajcie, no i te polędwiczki i będzie naprawdę fajne danie, także tutaj w miarę szybko to trzeba ogarnąć, dlatego że no jednak ten ryż zaczyna pomału stygnąć. Dobra, oto to, polędwiczki, one wpadną praktycznie same. Ła, o, gorące. Dobra, to już mamy, to już mamy i lecimy dalej. I tu mamy jeszcze tak, parę składników. Ja sobie to tutaj szybko ogarnę, już Wam mówię co dalej. Dobra, ja już to sobie ogarnęłam, widzicie, troszeczkę, chociaż pozbyłam się tej waromy. I teraz tak, do tego dajemy śmietanę, trzysta osiemdziesiąt gramów śmietany. Ja mam tu trzysta trzydzieści, więc daję sobie wszystko. Dobra, trochę dam mniej, bo jeszcze muszę coś zrobić. Do tego trzydzieści gramów musztardy francuskiej. Ja mam tu zwykłą, tak, aha, nie wytarowałam, dobra. E, więc tak to wygląda. I do tego trzy czwarte łyżeczki soli i dwie szczypty pieprzu. Jak już sobie dodamy te przyprawy, trzy czwarte łyżeczki soli i pieprz. To musimy to gotować, słuchajcie, aż sześć minut, także będziemy tutaj, naprawdę już to jest ten czas, żeby przygotować talerze, sztućce i będziemy zaraz naprawdę degustować, także dalej. sześć minut, sto stopni, obroty jeden. Także nie martwcie się, wszystko będzie gotowe, szykujemy się i już będziemy zjadać. Dobra, kochani, ja już sobie to nałożyłam, słuchajcie. E, chciałam Wam pokazać, bo tu pogrzebałam sobie w tym sosie, bo on bardzo fajnie wygląda, tylko jakby Wam tu pokazać. W każdym razie ja już to nałożyłam, żeby mi troszeczkę wystygło. Tak wygląda sos. Są kawałki pora, są kawałki polędwiczki. E, zrobił się taki śmietanowy, do tego właśnie e, Ryż i to posypane koperkiem. Słuchajcie, wygląda danie naprawdę prześlicznie. No i teraz, teraz, czy to smakuje? No wiadomo, ryż jak ryż. W Thermomixie bardzo fajnie się gotuje ryż. Ja to już wiem. Hmm, można jeść go samego. Tak naprawdę bez dodatków. Tutaj e, kwestia tych polędwiczek. O. Bo one są tylko przyprawione pieprzem i się zrobiły. Mmm. Pycha. No i teraz sos. Czy ten por jest miękki? Powiem Wam, że rewelacja. Jeszcze tak dobrego dania to chyba... Nie no, jadłam dania. Ale naprawdę, to połączenie jest naprawdę super. Na pewno jak go przygotujecie, nie będziecie się za nic wstydzić. Także możecie spokojnie zaserwować go dla rodzinki na obiad. A tymczasem lecę degustować dalej ze swoją rodzinką. Wam życzę miłego dzionka, no i pozdrawiam, do zobaczenia. Pa, pa!